Po długiej nieobecności jestem, ale ta nieobecność to dlatego, że pracowałem po 14 godzin na dobę albo i lepiej, po to, by zabezpieczyć wilki. Jak już pewnie Państwo wiecie, to było straszne. No, wpadłem w dziki szał, jak dowiedziałem się, że zastrzelono dwa wilki, Miko i Kosego. Obydwa wilki miały obroże i zapanowała we mnie taka wściekłość. To nie jest tak, że kurczę, że w Polsce, gdzie prawo ma chronić zwierzę, pod ochroną prawa kłusownicy mogą się panoszyć jak chcą i nikt tych kłusowników za łapę schwycić nie chce. Gdyby nie miały obroży te dwa wilki, nigdy byśmy się o ich tragedii nie dowiedzieli. Co więcej, pomyślcie Państwo, ile wilków nie ma obroży i my o tym nie wiemy, jak wiele ich ginie z rąk albo z luf kłusowników. Ponieważ kto zabija wilka, nie jest myśliwym, jest przestępcą i kłusownikiem. Nie ma żadnej innej alternatywy. Jest przestępcą i będzie tym przestępcą zawsze. A że obecni rządzący przymykają oko na to, wręcz zachęcając, wymyślając jakieś niestworzone historie, że są szakale złociste, które trzeba zabijać, że wilków jest za dużo, po prostu ręce opadają. Co zrobiłem? 10 kamer. Kupiłem 10 kamer. Akurat dostałem pieniądze za książkę Gawędy o wilkach i innych zwierzętach. Postanowiłem, że tantiemy wykorzystam w dobry sposób. Kupiłem kamery i kupiłem dużo ostrzegaczy. Może najpierw zacznę od ostrzegaczy. Jak to działa? To jest ostrzegacz, który ostrzega wilki przed kłusownikiem. Może być taki, może być znacznie mniejszy. Ogólnie działa to tak. Akurat ten przykład jest taki, że jeżeli na ambonie z nęciskiem na drapieżniki pojawia się facet, który mówi wszystkim na lewo i w prawo, że na wilki będzie polował i że wilki będzie zabijał, bo właśnie takich znam i o takich słyszałem, wystarczy zamocować coś takiego. To jest małe czarne i jeżeli on na ambonie się poruszy, zaczyna działać. Ja podłączę to może do baterii, żebyście Państwo od razu wiedzieli, jak to działa. Właściwie tego nie słychać. Tego nie słychać, a może podłączę ten. Może podłączę ten, bo ten będzie widać. Podłączony. Jest podłączony i już działa. Nie słychać. No, dlaczego nie słychać? Dlatego, że to są ultradźwięki. Może przyłożę do mikrofonu, a też nie.
Skąd wiem, że działają? Działają na pewno, ponieważ wypróbowałem na moim Yorku. I mój York, jak to włączyłem, to po prostu od razu jakby go od razu podskoczył. Więc naprawdę działa. Każdy na Yorku testuje z daleka, żeby się York nie przestraszył. A to drugi. Ten jest trochę słyszalny, ale to nie jest problem, ponieważ on nie musi być tuż koło ucha myśliwego założony. Słabo, ale słychać. No, minimalnie. Jak to działa? Jeżeli zwierzę, głównie wilki, które mają bardzo czuły słuch i słyszą ultradźwięki, my ich nie słyszymy. Usłyszą taki głos i taki dźwięk i usłyszą go tylko i wyłącznie w czasie, kiedy kłusownik będzie na ambonie. Jeżeli to cały czas by piszczało, to one by się do tego przyzwyczaiły. A jeżeli są ostrzegane, że uwaga, kłusownik jest, no to wtedy jest większa szansa, że one odejdą. One odejdą, bo będą to kojarzyły, że jeżeli jest człowiek na ambonie, to już są ostrzegane. Także to jest bardzo proste, bardzo skuteczne. Jeżeli chodzi o kamery, nie mogę Państwu pokazać, jak to działa. To są kamery do monitoringu. Zapłaciłem za nie, za same kamery zapłaciłem 5000. Do tego około 100 zł kosztuje 120 zł taki akumulator, bo no trochę innym kształcie, ale on te kamery zasila. To są kamery do monitoringu, które mam nadzieję, że pozwolą mi sfilmować i udowodnić kłusownictwo i tym ludziom, którzy na wilki polują. Nie ma szans, żeby kto inny się tym zajął, ponieważ policja, jak to policja, ma inne sprawy na głowie. Jeżeli chodzi o polską czy Straż Łowiecką, to strażników łowieckich w Polsce jest mniej niż strażników miejskich w Radomiu i oni do lasu nie chodzą. Myśliwych tak naprawdę nikt nie kontroluje. Nikt. Dlatego tak bardzo ważny jest monitoring i tak bardzo ważne jest to, tak uważam, żeby to nie zostało zamiatane pod dywan. Bo jeżeli uda się nagrać jednego kłusownika, to wtedy wszyscy inni się 3 razy zastanowią, czy a może jestem nagrywany. I to będzie jakoś chroniło wilki. Także uważam, że to są dwie metody ochrony, które ja potrafię zrobić i które robię. I dlatego ostatnio tak mało czasu spędzam na filmowaniu, ale to już zrobiłem. No już więcej kamer nie dam rady założyć, bo nie mam więcej kasy. No, wszystko.
Wydałem. A moje stare kamery przerabiam i z tego jestem taki dumny, tak samo jak z tych innych, ale wreszcie udało mi się wszystkie te mankamenty tych moich starych kamer przełamać. To jest kamera. Ona jest, jak widzą Państwo, skomplikowana. To nie jest prosty układ. Oczywiście jest to stara kamera, bo prototyp. Pracowała przez 2 miesiące bez przerwy i rzeczywiście 2 miesiące wytrzymuje i to był mój cel. Zbudować kamerę, która będzie pobierała tylko 5 do 7 mA w czasie czuwania i która będzie bardzo odporna na zakłócenia, co więcej będzie filmowała tylko w czasie dnia. I to wszystko zrobiłem. Czyli jest tutaj fotorezystor, jest kamera, kamera jest wreszcie bez dodatkowej soczewki, tylko jest uszczelniona ta sklejka, a przez to, że ona jest głębiej, to nie powinna być brudzona przez nos dzika, bo to jest największy problem. Tu są dwa czujniki ruchu i bardzo czuły mikrofon z takim 20 decybeli wzmacniaczem. Jak widzą Państwo, jest to dość skomplikowane. Dużo rezystorów, dużo tranzystorów, jeden triak, no, jeden przekaźnik SSR. No nie o to chodzi, żebym wgłębiał się w szczegóły, ale powiem, jak to działa. Działa to tak, że kamera jest od razu z baterią zblokowana w takiej oto obudowie. Nie jest też obudowa pomalowana, dlatego że tylko ten front panel będzie widoczny i on jest ze sklejki pobejcowanej. Całość będzie albo zakopana w ziemi, albo w jakimś spróchniałym pniaku ukryta i jeszcze dodatkowo zamaskowana, ponieważ sklejka daje mi możliwość takerem przybicia kawałków kory. Ja to potem pokażę, jak to świetnie będzie, jak to świetnie działa, jak to jest dobrze zamaskowane. Przez to, że czujniki ruchu są schowane, one nie są tak wrażliwe na dzikie pobudzenia jakimiś liśćmi czy czymkolwiek innym. One są znacznie głębiej, a przez to, że jest fotorezystor, to kamera działa tylko w dzień, bo mnie tylko dzienne zdjęcia interesują, tak żebyście Państwo widzieli kolory i wszystko tak jak należy. To jest pionowa kamera, a tutaj jest prototyp na takiej samej zasadzie działający, z taką samą baterią, kamery, która będzie montowana poziomo. Też jest czujnik, Boże, gdzie on jest? Tutaj. Jest fotorezystor, jest obiektyw, mikrofon, dwa czujniki ruchu równoległe. Każda z kamer oczywiście ma opcję Wi-Fi, ale no wiadomo, że muszę oszczędzać baterię, więc ta opcja jest wyłączona, ponieważ są to kamery, które chcę używać w inny sposób. To znaczy te swoje stare kamery przerabiam również w takiej konfiguracji, ale moją ideą jest to, żeby zbudować 10 kamer i pojechać i założyć je w Bieszczadach, tam gdzie chodzą niedźwiedzie, albo w Tatrach, wysokich Tatrach. Jeszcze jest taki sposób z tyrystorem, że ona może być Wkomponowana w drzewo i być uśpiona przez kilka miesięcy. I dopiero na wiosnę pach, odpala się. I to jest świetne, bo zwierzęta się do niej przyzwyczajają, obwąchają i nie będą się jej bały, będą podchodzić bardzo blisko. Ja to wszystko już wypróbowałem, naprawdę będzie działać. Także to wszystko robię teraz. Lutowanie jest co niemiara, jest bardzo dużo pracy. No, teraz też muszę pojechać bardzo daleko na północ, zabezpieczyć jedną z ambon, bo tam jest również osoba, która bardzo się odgraża, że co ona nie kupi za wilczą skórę i za wilczą czaszkę. Dlatego muszę te wilki tam też zabezpieczyć. Te ostrzegacze są genialne, naprawdę genialne i niewykrywalne praktycznie. Czy ja łamię prawo? No, nie łamię prawa, skoro chronię zwierzęta, które pod ochroną prawa są. A nawet jak mnie ktoś oskarży, no to trudno, no, wiedzą Państwo. No, dla mnie to jest ważniejsze. No, trzeba coś robić, nie można być biernym, trzeba być czynnym i trzeba działać. No, nie można być tak, że politycy robią z nami co chcą. Nie zajmują się klimatem kompletnie, nie zajmują się smogiem, robią tylko jakieś takie udawane rzeczy, a największy problem to są wilki. A szkody wyrządzane przez wilki są właśnie statystycznie marginalne, niezauważalne, nie ma ich. Natomiast zyski z tego, że wilki są w lesie, są kolosalne. Jest o wiele mniej szkód wyrządzanych przez jeleniowate. Jeleniowate są zdrowsze, są same plusy i na wilki nie stanowią konkurencji dla myśliwych. Są absolutnie cudownym uzupełnieniem. I dopóki mi się starczy, będę walczył z tymi debilami, którzy głoszą wszem i wobec, że wilk jest niebezpiecznym zwierzęciem i on w ogóle zagraża ludziom, zagraża dobytkom i nie wiadomo czemu innemu. No. Oni wiedzą, że kłamią, ale kłamią umyślnie, bo chcą zarabiać na tym pieniądze. I to jest najbardziej obrzydliwe w tym wszystkim, że ludzie, którzy tak robią, tak myślą, wiedzą dokładnie, że wprowadzają ludzi w błąd, że straszą ludzi bez sensu. Ale ta wizja zarabiania pieniędzy na tym, żeby przyjechali dewizowcy i strzelali do wilków, i wizja tego, że jak on będzie cudownym myśliwym, jak będzie miał pełno skór wilczych w domu porozkładanych, jest znacznie silniejsza. Także bardzo proszę Was wszystkich, proszę Państwa, zorganizujmy się i bądźmy czujni. Głosujmy na fajnych ludzi. W każdej partii są fajni ludzie. Sprawdźcie dokładnie, bo na przykład u nas w okręgu kujawsko-pomorskim widzę, że jedynką jest minister rolnictwa, słynny super myśliwy, który zachęcał do polowania na bobry, bo ogon bobra jest świetnym afrodyzjakiem. Takich ludzi trzeba tępić i nawet jeżeli chcecie, to na pewno na tej liście znajdziecie osobę, która ma lepszy stosunek do przyrody niż pan minister rolnictwa Jemu podobni. Bardzo proszę, błagam, idźcie na wybory, idźcie, nie głosujcie na porządnych ludzi, ale idźcie na wybory. Nie zostawiajcie tak ważnych decyzji przypadkowym ludziom, którzy w sposób przypadkowy będą głosować po prostu machinalnie na jedynkę na liście, która mu się podoba. Także jeszcze raz bardzo Was proszę, to ważne dla Was, dla przyszłości polskich dzieci, dla przyszłości polskiej przyrody, by te wybory dokonywać racjonalne. Także życzę mi Państwu szczęścia. Lecę do lasu, ten materiał zmontuję wieczorem i opublikuję, bo już jest strasznie późno, mam bardzo mało czasu, bo no ciągle coś lutuję. Jeszcze dzisiaj korygowałem tutaj pewne nastawy, bo fotorezystor zbyt był mało wrażliwy, ale to zrobiłem. Muszę jeszcze, ojej, lecę, lecę. Do zobaczenia.